Cześć, witam Was w Jeżowie Sudeckim koło Jeleniej Góry. Tutaj na pierwszym planie zabudowania Jeżowa, a na dalszym planie Jeleniogórskie osiedle Zabobrze na tle Karkonoszy. Znajduje się na drodze z osiedla Zabobrze w Jeleniej Górze prowadzącej na Górę Szybowcową, którą za chwilę Wam pokażę. Tutaj Was przepraszam, bo w międzyczasie statyw poziomuję. No a tutaj Góra Szybowcowa ze znajdującym się hangarem na szczycie. Z Góry Szybowcowej bardzo pięknie widać Kotlinę Jeleniogórską. Nie tylko w dzień, ale przede wszystkim wieczorem. Pozdrawiam Was serdecznie, Adrian Janda, Jelenia Góra, i zapraszam na wycieczki, na spacery po naszych okolicach i do podziwiania naszych pięknych krajobrazów. Hej!